Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Przez prawie wszystkie miesiące tego roku pani Beata zarabiała tyle samo, a dopiero w grudniu zarobiła 600 zł więcej. Dzięki temu jej średnia miesięcznych zarobków wynosiła w tym roku równo 2000 zł. Ile wynosiła grudniowa pensja pani Beaty? No to musimy sobie zapisać taką normalną pensję. To X, a pensja grudniowa była o 600 zł, zarobiła o 600 zł więcej niż wcześniej. Czyli mamy x dodać 600. Ok, teraz jest pytanie, ile ona miała tych normalnych pensji? No, 11, bo mamy pewnego roku. Rok ma 12 miesięcy, no to tu mamy jeden miesiąc odjąć, czyli z tego będziemy mieć 11x plus 100. A dlaczego Wam to mówię? Bo mamy mieć średnią. No to zapisujemy sobie, że tych normalnych pensji miała 11 razy x, a to jest 11x. Dodajemy pensję grudniową przez 12 miesięcy w roku i ta średnia wynosiła 2000 zł. Ok, tu możemy sobie zsumować 12x. Ok, i sposobów wyliczenia mamy minimum 2. Potem wybierzecie taki, który bardziej przemawia do Was. Myślę, że ten prostszy to jest wymnożeniem razy 12, aby się tutaj pozbyć tego mianownika. I te mamy 12x dodać 600, bo to się skróciło po jedynce, no ale to musimy wymnożyć razy 12, czyli mamy 24 tysiące. To był pierwszy sposób. A drugi jest taki, że możemy podzielić na liczbę, którą mamy w mianowniku. Jeżeli tu jest dodawanie lub odejmowanie, to każdy składnik musimy podzielić przez tą liczbę. No to jest super, bo każda z tych liczb dzieli się przez 12. I możemy zrobić tak, 12 na 12 to jest 1, 12 na 12 to jest 1. Tutaj tylko skrócić sobie 60. 60 na 12 to jest 5. I teraz przepisujemy sobie to 0 do góry i mamy x dodać 50 równa się 2000. Znacznie mniejsze liczby niż tu oczywiście. No to tutaj przenosimy na drugą stronę i odejmujemy.
Pyk. I mamy tutaj 23 400. I teraz ten wynik jeszcze musimy podzielić przez 12. A tutaj, jak przeniesiemy to na drugą stronę ze zmianą znaku, to od razu mamy wynik. Zauważyliście? No to więc uważam, że to jest dużo prostsze. No a tutaj jak podzielimy oczywiście przez 12, to wyjdzie nam też, że to jest 1950 zł, tak? I pytanie tu jest, ile wynosiła grudniowa pensja pani Beaty? Więc to, co myśmy się tutaj doliczyli, to to nie jest wynik, tylko robimy 1950 dodać 600, a to jest 2550 zł. Tyle wynosiła grudniowa pensja pani Beaty. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.